W przyszłym roku powinno być lepiej, ale ten jest krytyczny, tak mówił dziś premier, mówiąc o gigantycznych pieniądzach, jakich brakuje nam w budżecie. Trafi do niego o 24 miliardy złotych mniej niż zakładano. Dziura w nim miała wynieść 35 miliardów. Teraz to będzie ponad 51. W wydatkach ministerstw trzeba będzie zaoszczędzić ponad 8 miliardów. Skąd takie problemy? Gdzie trzeba będzie ciąć? I czy wszyscy to odczujemy? Kamil Dziubka.
Raczej już nikt nie może powiedzieć, że jest optymistycznie. Wszystko zaczyna się tu, przy sklepowych kasach.
3-4 lata temu robiłem zakupy, to robiłem więcej pieniędzy, wydawałem, może nie więcej pieniędzy, po prostu wszystko mniej kosztowało i było inaczej.
Polacy kupują mniej, więc mniej pieniędzy z podatków zasila budżet, a to już poważny problem.
Konsumpcja, jak i inwestycje wyraźnie siadły.
Ratunkiem ma być pilna nowelizacja ustawy budżetowej. Dziura budżetowa będzie większa o mniej więcej 24 miliardy złotych niż wcześniej przewidywano. Z tego 16 miliardów będzie dopisanych do deficytu po nowelizacji budżetu. Pozostałe 8 miliardów trzeba będzie jednak znaleźć, tnąc wydatki ministerstw.
Cięcia ograniczamy do minimum niezbędnego, potrzebnego, ale rzeczywiście minimum i one nie powinny być odczuwalne w żaden sposób przez obywateli.
Jeszcze nie wiadomo, jakich obszarów dotkną oszczędności. Już dziś ministrowie otrzymają z kancelarii premiera propozycje.
To jest realny budżet na przyszły rok.
Już dziś. Tak mówił szef resortu finansów, gdy kilka miesięcy temu uchwalano budżet. Tak premier mówił kilkanaście miesięcy wcześniej.
Dlatego budżet na rok 2012. Na rok, który być może będzie rokiem najbardziej krytycznym. Bo żywimy także przekonanie, że rok 2013 jest tym rokiem krytycznym.
A tak mówi dziś. Opozycja już wytacza ciężkie działa i przypomina, że przed wielką dziurą budżetową ostrzegano już dawno.
To leczenie snem, które od dłuższego czasu już rząd uprawia, Dzisiaj zostało definitywnie przerwane.
Jak długo Polska może bez jakichś już zupełnie niszczących szkód znosić rządy bankrutów, nieudaczników, ludzi, którzy po prostu nie potrafią rządzić?
Ale także opozycja zalicza wpadki. To wypowiedź wiceprezes PiS zajmującej się sprawami gospodarczymi.
Deficyt przekroczył już progi ostrożnościowe.
Beata Szydło wyraźnie pomyliła podstawowe pojęcia.
Rząd musi podjąć decyzję.
Chciałem tak doprecyzować, bo pani powiedziała, że deficyt przekroczył progi ostrożnościowe. Rozumiem, że o dług publiczny chodzi, nie o deficyt.
Tu, przepraszam, tak.
Progi ostrożnościowe długu publicznego są trzy: 50, 55 i 60%. Został przekroczony pierwszy próg, co oznacza, że zgodnie z prawem nie można już powiększać deficytu w stosunku do poprzedniego roku. Ale teraz rząd zdecydował, że ten próg zostaje zawieszony, co daje dużą swobodę przy zadłużaniu się.
Trafialiśmy z decyzjami dokładnie w czas. Oszczędzaliśmy, kiedy to było możliwe i pożądane, luzujemy, kiedy to jest niezbędne. I dlatego stąd decyzja o powiększeniu deficytu.
Ekonomiści wskazują, że dzisiejsze zapowiedzi to po prostu dostosowanie budżetu do realiów.
To jest sygnał słabości i sygnał, że sytuacja jest bardzo poważna, że nie jesteśmy w stanie według reguł gry, które zostały lata temu zapisane, już nowelizować budżetu.